Siemanko, yy, to jest konkurs dla Nolife. Oj, nie to. Bandicam mi się uruchomił, bo tym oto nagrywam. Mam nadzieję, że docenisz moją pracę albo chociaż wyróżnisz. Zrobiłem jeden budynek, ale myślę, że w miarę taki, no, nie wiem, o taki. Trochę się nastrasowałem, bo później znowu do Netheru szukać te jasnogłaz. No, czerwony proszek miałem, kamienna łopata to nie używałem, to chyba to miałem. Dębowych desek, no to trochę się tam na, naścinałem. Dobra, resztę sobie tam odłożyłem do góry, zrobiłem skrzynkę, nie? Tutaj będzie takie piętro. Nie wiem, coś tu sobie możesz zrobić na przykład. Mm, tak, ja się tak zastanowię. Możesz na przykład tutaj zrobić y, rząd piecy, tutaj jest rząd skrzynek, albo taką kuchnię, nie, wiesz. Tutaj taki kącik, tutaj y, dwa piece. Tak jak zademonstruję. A, no kurwa, mam do góry wszystko. No i tu mam bruk. Dobra. Trzy, tutaj. Tak. Tik, tak. Tak. Tutaj dwa piece. Nie, bo to jest szyba. Nie, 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 nie idzie. A tu po prostu taki. Mm. Poszły mi chyba dwa, z czego się robi. Nie, źle to zrobiłem. Poszły mi chyba, czekaj, nożyczki się robi z dwóch. To, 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 to coś. Poszły mi ogólnie sześć, osiem żelaz ze z tymi nożyczkami, żeby to wszystko porobić. Mam nadzieję, że to docenisz, bo ja wszystko, niektóre rzeczy miałem w poprzedniej bazie, ale większość nakopałem, nie? Tutaj jakiś na przykład schowek na skrzynkę. Na przykład, daję przykład. Tak. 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 A, zbugowało się. Tutaj też, to są z półpłytek wszystko, nie? To wiesz. Czemu nic nie, nie spadło? Tutaj. Sorry, tu jest taki boom, nie wiem czemu. To jest już taka dziwna potęga, no niespodziewana potęga Minecrafta. Tak. Skrzyneczka. No tutaj jeszcze mam cały stack fajny. I tutaj tak dziwnie to zakryć.
Tutaj tak. Tak, żeby to zajebiście wyglądało w miarę. No i powinno tak w miarę fajnie to jest. Tam w środku jest ukryta skrzyneczka. Wystarczy tak dziwnie podejść. Ja to wszystko tak większość robię tak, znaczy się. No i tu sobie na przykład ukrywasz diaksy. Nie wiem po co ukrywać, ale tam chyba widzę dżunglę, ale nie jestem pewien. No i tutaj no, tu jest taka skrzynka. Potem sobie ją usuniesz, nie wiem czemu ja to dałem, żeby tak schować i mieć miejsce. No i to jest tak tutaj na tyle. I od razu tutaj się możesz tak osiedlić. Tam, no tutaj jeszcze zrobiłem zejście do jaskini. Tam sobie możesz coś wykopać, na pewno coś tam ciekawego znajdziesz, jak pokopiesz sobie w dół. Gdzie są stówy? Mm, źle zrobiłem. Oglądam sobie teraz Kevina. Mm, teraz nie wyjdę może. O, nie wyjdę faktycznie. Skąd wiedziałem? O tak, wyjdę sobie. I też nie wyjdę. Prędzej deskę zburzę. Zburzę, ale to powiedziałem. No dalej! Okej. Tak. Idę po siekierę. Muszę te coś zniżyć. Tak. Zrobiłem nową, bo tamtej enchantowanej nie chcę burzyć, bo ona chciałem ją coś zostawić. I uwaga, to jest save z poprzedniej mapy, bo na tamtą mapę zrobiłeś na pobieranie premium, a ja nie mam na tej stronie premium. Więc miałem maluteńkie problemy. <clears throat> Znowu. Ym, tutaj. No i tutaj się normalnie już teraz można wejść i wyjść. Dobra, to tutaj... Aha, jeszcze wam ci pokażę. Tutaj zrobiłem o takie. Tutaj mogłem jeszcze to zburzyć, ale mi się nie chciało. Albo później to tak odlepić deskami lub tamtym drewnem. Nie wiem, jak wolisz. Tam jeszcze masz sprawy stack, ci zostawiam. Jak się tu nakopałem. Tutaj, jak chyba pamiętam, były tutaj jeszcze drzewa. Nie, nie pamiętam. Albo stąd, albo z tamtej poprzedniej wyspy brałem. Sobie dobrze pamiętam. A, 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 tam jest już... No wiesz.
Zejście do endu. Potem jeszcze zrobię dla ciebie tam tory, żeby na tysiąc kratek... Nie, tego i tak nie będziesz mógł pobrać. Ja ci daję na przykład taki przykład tylko. No czemu... Nie no, byłoby fajnie, gdybyś tam nie dawał tego premium i to by mnie bardzo ucieszyło, bo za to raczej sobie tego nie pobiorę. Więc przepraszam, ale sam sobie jesteś tego winien. Nie chcę cię obrażać. No i dobrze, no life to chyba wszystko. Ja ci dałem taki przykład na razie na chatkę. Dla mnie to ładnie wygląda, nie wiem jak dla ciebie, ale każdy ma inną kwestię gustu. Od tego też nie wiem. Albo powinien mieć jeszcze trochę szkła i poprawię te szyby, że tutaj było dwa. Chyba że mam jeszcze tamten kilof. Kilof. Jest jedwabny dotyk. Hmm, zostawiłem albo nie wiem co. Dobra, tu nie ma, to biorę chociaż ten, jak, może jakoś się uda. Nie, to nie bez łaski. Łaski beski. Dobra, powinienem mieć tu... O, tu są. Myślałem, że dwanaście mam tylko. Yy, a, dobra, na razie to z płytki zużyję. Szyba. Szyba. I teraz ładniej będzie wyglądać. I zrobiłem tak, żeby z powrotem się nie cofać. Gość już na sklepie do mnie napisał. I oto tak to... Mm, jeszcze tamtą muszę. Dobra, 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 zaraz, zaraz, zaraz. Jak ja mam teraz tam skoczyć? No to dobra, to chyba już sam sobie będziesz mógł zrobić, więc to do zobaczenia.